Usuwać tłuszcz z wątroby. Tłuszcz w wątrobie to nie jest wymyślony problem. Po prostu ludzie bardzo późno zwracają na to uwagę, bo wątroba sama w sobie nie boli. Ona nie ma zakończeń nerwowych. Zrozumieć to, że wątroba jest stłuszczona, można według pewnych pośrednich znaków. Gdyby wy macie więcej niż 10 kg nadwagi, gdyby wy macie wystający brzuch, macie problemy z tym, aby non-stop dobrze się wyspać oraz cały czas jesteście zmęczeni, macie ból w prawym podżebrze, to bardziej prawdopodobne jest, że wy macie stłuszczeniową chorobę wątroby oraz że wy macie problemy z drenażem żółci. Z stłuszczoną wątrobą ludzie mogą żyć długie lata, ale z roku na rok stan takiego człowieka się pogarsza. Główną rzeczą jest to, że stłuszczona wątroba pomaga rozwijać się innym chorobom w waszym organizmie. Ale dobra wiadomość taka, że wątroba może się zregenerować za około 6 miesięcy przy prawidłowych krokach oraz prawidłowym podejściu. O tym, kto chce więcej informacji, jak zregenerować wątrobę, proszę pisać w prywatnych wiadomościach.